Wygląda, bardzo mi się podoba, przyjemnie jest. Lep, lepiej na pewno niż jak było, tak? Yy, chociaż jest jakieś miejsce, gdzie mogą sobie właśnie młodzież, starsi yy, posiedzieć i jakoś fajnie czas spędzić, prawda?
No na pewno. Nie muszą na przykład tłoczyć się nad morze.
No na przykład też, to, to, to prawda, bo, bo zjeżdżają, prawda, też pewnie z całej Polski. Mogą też ludzie przyjechać tutaj, tak?
No na pewno.
Albo koszalinianie mogą tutaj się yy, odpoczywać, tak, dokładnie.
Wypoczywać, popalać. Mhm.
Tutaj u mamy z wizytą i dowiedziałam się właśnie o takiej plaży. Chciałam zobaczyć, co to jest i razem z mamą tutaj przyjechałyśmy zobaczyć. Bardzo mi się podoba, bo jest wypoczynek i dla dzieci, i dla dorosłych, i ławeczki, i toalety. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. Widoki też ładne, dlatego że i fontanna, i... a przede wszystkim podoba mi się ta plaża mm, dla dzieci, bo jest strzeżona.
No także bezpieczeństwo jest, tak?
Tak, tak.